Siemanko, siemanko, to ja, wasz ulubiony wampir, a wy jesteście na moim kanale Real Cash Economy Games, na którym was uczę, w jaki sposób zarabiać pieniądze na grach opartych o technologię blockchain, NFT i kryptowaluty. Więc jeżeli chcecie zobaczyć kolejne filmy, NFT newsy, różne poradniki, zachęcam do wciśnięcia tego magicznego guzika o nazwie subskrybuj, wciśnięcia tego dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i przede wszystkim oglądajcie moje materiały od deski do deski. Dzięki temu mój kanał się rozwija, YouTube gdzieś tam pokazuje, szeruje jeszcze dalej. No i tak w taki bezpłatny sposób troszeczkę mnie, że tak powiem, wspieracie. Jeżeli chodzi o dzisiejsze NFT Newsy, no to sobie spojrzymy tradycyjnie tutaj na nasze waluty, co tam się z nimi dzieje, z tymi walutami Play to Earn, z naszymi tokenami. Zobaczymy sobie różne statystyki, jak sobie te tokeny radzą na rynku. No i oczywiście porozmawiamy tutaj o samych grach. Zobaczymy, co w RealFevr, co się gdzieś tam dzieje w Bunicorn. No i też spojrzymy na dwie nowe gry, a w zasadzie jak dotrwacie do końca, to zobaczycie, gdzie będzie można tutaj fajnego dropa zyskać. Oczywiście najlepsze dropy na Waxie. Także zachęcam, lecimy z tym koksem, nie przedłużając. No i tradycyjnie, jak widzicie, mamy tutaj nasze monetę. Z tego co widać, Bezoge Earth na samej górze, 7 dni 31%. Druga taka pozycja to Thetan Arena, również dosyć ciekawie. Widać, że Bezoge Earth na razie jeszcze nie zamierza tutaj przestawać. Czy ja mam jakiś taki projekt, który obecnie rośnie? Tak, mam TKB token. Cały czas mam te tokeny, w zasadzie ja jeszcze kupowałem, jak były gdzieś tam nisko. Ja osobiście że wierzę w ten projekt. Uważam, że jeszcze da nam zarobić, a w innym wypadku gdzieś tam by nie inwestowali tutaj w social media, żeby to wszystko fajnie jakoś rozkręcić. No sporego hype'a tutaj gdzieś tam zdobyła Wanaka Farm. No i jeżeli spojrzeć tutaj gdzieś tam w ciągu tych 24 godzin, no to jakiegoś szału nie ma. Ani w dół jakoś specjalnie te projekty nie lecą. Mamy Project Quantum, natomiast no tak jak ja mówię, dla mnie to jest projekt na bardzo długi czas. Tutaj rzeczywiście, gdybym chyba tyle nie pracował, to bym się siedział i kółka kręcił na kubicie. Natomiast no, jeżeli się tak na bieżąco tego nie śledzi, to ciężko tutaj przykręcić kółeczko.
No i tak to wyglądają nasze obecnie tokeny. Tutaj zanim gdzieś tam wlecimy w ważne, mamy informacje. Jak widzicie, my jako KryptoEkipa rozpoczęliśmy współpracę z pierwszym projektem Play to Earn i w dodatku jestem z tego bardzo mocno zadowolony, ponieważ jest to polski projekt, także myślę, że tutaj Crypto Mayhem osiągnie duży sukces na rynku, głęboko w to wierzę, po poznaniu się z całą roadmapą, z całym pomysłem na tą grę. Bardzo długo tutaj trwały nasze rozmowy, bardzo długo wszystko omawialiśmy, dogrywaliśmy, no, żeby rzeczywiście tutaj wszystko fajnie gdzieś tam wypaliło. No i jak widzicie, tutaj u góry pode mną nie tylko znaczek pojawił się Gaminate'a, ale również Crypto Mayhem, także tutaj również oni nam wspierają jako projekt Play to Earn mój kanał. No i też mogę od razu powiedzieć, że pojawią się w czwartek na live, także będzie można ich mocno przemaglować. Jeżeli chodzi o tego live'a, to zadawajcie pytania, dawajcie informacje, o co byście chcieli tutaj zapytać. Tradycyjnie pytania zadajemy na grupie Hyde Park i z hashtagiem Mayhem. Wszystko macie zresztą ujęte na naszej grupie NFT. Również takie informacje dam Wam na Discordzie. Wiem, że tam wielu graczy się pojawia i nasza grupa coraz bardziej się buduje. Ok, lecimy tutaj do statystyk. Spójrzmy na to, co się wydarzyło. No i macie takie projekty low-capowe, najbardziej tradowalne. Jak widzicie na Rayvo bardzo fajnie to wszystko wyglądało. GHX jakieś tam mniejsze procenty zdobywa. No i K21. K21, powiem szczerze, nie wiem, co to jest za projekt. FIR. FIR, bardzo ciekawy projekt, raz w górę, raz w dół. Natomiast ostatnio gdzieś tam na plusie się utrzymuje. Lecimy dalej z informacjami. 10 projektów, które w ciągu 24 godzin dały zarobić. Tutaj, jeżeli statystyki na wtorek mamy, no to jak widzicie Ravemoon i Fine. Ja tą platformę mam i wiele razy Wam reklamowałem tą platformę Refinable, taki market. No i powiem szczerze, muszę zobaczyć, jak ona sobie gdzieś tam radzi.
Tokeny już nie jestem w stanie spamiętać, ale coś czułem, że one pójdą w dół, więc jakoś wysoko je nie kupowałem. Natomiast też niezbyt nisko, więc jestem ciekawy tych wzrostów, czy gdzieś tam już fajnie jakoś dały zarobić. Tutaj już mamy typowo PlayToEarn, nasze takie statystyki. No i macie informacje odnośnie gier, które warto gdzieś tam się przyjrzeć. Ja powiem szczerze, żadnej z tych gier gdzieś tam nie kojarzę. Sol Chicks, tym bardziej, że na Solanie jakaś bitewka. Także tutaj macie taką małą ściągawkę. Widzicie, które gdzieś tam gry mają swoje tokeny, a które nie. No i ja tutaj bardziej myślałem, że większość będzie a w zasadzie wszystkie będą na Binance. Natomiast jedna nam się gra taka solanowa pojawiła. No i też tutaj widzicie tak, że dużo, dużo gier właśnie w tym czasie powstaje na tym blockchainie Binance'a. Chyba na ten moment to jest jakby najtańsza taka metoda i stąd gdzieś tam wszystkie gry właśnie się tu znajdują. Kolejna taka informacja to też w ciągu 24 godzin. Jeżeli spojrzymy na projekty takie gamingowe, to możemy zobaczyć, że właśnie Raven Moon bardzo miał fajne wzrosty. GMR Finance też coś tam poszło do góry. No i tutaj te pozostałe projekty są gdzieś tam jakieś takie, powiem szczerze, marginalne jakieś współczynniki. No, na ten moment branża jeszcze PlayToEarn nie robi takich mocnych wyników, powiedzmy tak jak DeFi jesienią, ale gorąco mam taką nadzieję, że to dopiero się rozkręca. No i gdzieś tam w drugiej połowie października to już nabierze czerwoności, a w listopadzie to wystrzeli do góry. No i lecimy tutaj z informacjami. Tutaj najbardziej takie projekty, które gdzieś tam są widoczne na Twitterze. Thetan Arena, którą Wam gdzieś tam pokazywałem. Oczywiście Raven, Bunicorn, projekty na Enjine, Meta Hero tutaj się też znalazł. No a na samej górze To The Birds. To The Birds, powiem szczerze, nie wiem, co to jest za projekt, będę się mu przyglądał. Tak jak mówię, dziennie takich projektów jestem w stanie znaleźć Przynajmniej od 1 do 2, a nawet często dużo, dużo więcej niż to gdzieś tam mi się wydaje. Bardzo ważna informacja odnośnie Fivra, to jutro mamy o godzinie, no to u nich jest to chyba tradycyjna godzina, czyli godzina 16 i już będziemy mogli tak stakować tokeny FEVR na 3 miesiące. Warto skorzystać z obecnej promocji, bo ten token FEVR jest w bardzo niskiej cenie, także warto sobie gdzieś tam dokupić, dorzucić do pieca i wrzucić na 3-miesięczny staking. A staking wygląda tutaj tak, że mamy dwa pule, jeden 40% APR-y, trwa 3 miesiące, drugi 50%. No i w tym pierwszym minimalna wartość Fivra, no to musi być 5000 tych tokenów, maksymalna 120 tysięcy. No a w drugim mamy 500 tysięcy na użytkownika i milion maksymalna. Więc tutaj gdzieś tam macie od razu tą instrukcję, jak to wszystko będzie wyglądało, że specjalny link się gdzieś tam pojawi na stronie i będzie można wtedy dopiero wrzucić swoje Fivry na staking. Pamiętajcie, że trzeba posiadać też BNB, żeby można było te tokeny wrzucić właśnie do stakingu. No i tutaj macie równo 3 miesiące, także zobaczymy, jak tutaj ta cena będzie się zmieniać. Ja osobiście na pewno znajdę się gdzieś tam w tym pierwszym polu. Na to długo czekałem, no i jestem zadowolony, że wkrótce już to rusza. Jeżeli chodzi o Bunicorn, no to macie informację, że update'owali Tekonomię, powstaje jakiś program referencyjny, także jeżeli coś powstanie, to u mnie będziecie mogli <laughs> zobaczyć na kanale, na pewno kolejny link gdzieś tam będzie latać. Jak wiecie, takie wszelkie linki, które są u dołu, czy to do Sorare, czy do Farsite, czy też do innych gier, no to po prostu dzięki temu mnie też jakby po części wspieracie. No i tutaj macie informację, że jakaś tam loteria, ja nigdy z tej loterii nie korzystałem, ona też ma gdzieś tam wrócić. Na pewno już można brać udział w tych grach odnośnie Zero Gas Fee. Natomiast ja zauważyłem, że są takie problemy, że czasami mi nie wyświetlało postaci trenerów, czy tam tych buni. Czasami w ogóle gdzieś tam nie pojawiały się tokeny. No a cały czas pojawia mi się informacja, że jakieś problemy są podczas wykonania walki. Także zobaczymy, czy tutaj te zmiany gdzieś tam troszeczkę nie popsuły, tak jak może w MyDefiPet, a dokonywanie zmian nie zawsze wychodzi deweloperem na dobre. Tutaj macie informację odnośnie DeRace. Kto się gdzieś tam napalił na wyścigi konne, no to macie informację, że pod koniec gdzieś tam ma być tutaj na Binance, na tym sklepie Binance'a ma być sprzedaż tych NFT-ków. Ja <clears throat> na pewno Wam dam taką szerszą informację, jaka to będzie dokładnie data. Tutaj nawet informują, że dwie takie sprzedaże mają być jakieś dwa duże dropy. No zobaczymy. Ja chciałbym mieć jakiś taki projekt z koniami, tak jak Wam pokazywałem ostatnio z Pegazami. Jest jeszcze Zetran, więc któryś z tych projektów, mam nadzieję, uda się kupić jakiegoś konia. No i wtedy zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ostatnia praktycznie rzecz z takich informacji, to macie tutaj 6 pytań do Yatsiu. Nie wiem, czy to się tak czyta, Yatsiu, może inaczej, może Jatsiu, jakoś tak. Ja tak pobieżnie przeczytałem te pytania, na pewno sobie potem jeszcze gdzieś tam doczytam, natomiast myślę, że warto na Cointelegraph znaleźć ten artykuł i sobie zobaczyć, o czym tutaj CEO founder gdzieś tam Animoca Brands, na co odpowiada, jakie dostał sześć takie, powiem, ciekawych i trochę dziwnych pytań. No i o czym pisze, między innymi możecie się dowiedzieć, jakie według niego państwa są takie bardzo nastawione na blockchain. No i też gdzieś tam zdradza poniekąd, co gdzieś tam zamierzają. Także można sobie poczytać. Myślę, że to dosyć ciekawa rzecz. No i ostatnia już na 100% taka rzecz, no to macie informację na tutaj w linku ode mnie na pewno dostaniecie. Macie takiego darmowego dropa od naszego tutaj znajomego z Discorda, Master. Tutaj jest stworzona przez niego gra i macie takiego darmowego dropa. Ten drop, jak widzicie, są w różnych częściach, 250, 125. No i tutaj z tego, co widzę, to cały drop będzie za 7 dni. Nie, sorki.
Za 19 godzin, tak, za 19 godzin będziecie mogli kupić takiego dropa, czyli można powiedzieć, że gdzieś w okolicach godziny 19. Trochę taka dziwna okolica, bo zawsze tak z tego co kojarzę, to na Waxie ulubioną godziną była 18, natomiast tutaj CJ wybrał godzinę 19. Myślę, że jeszcze postaram się gdzieś tam Wam przypomnieć i gdzieś tam na Twitterze. Także fajnie by było, skorzystajcie z tego. Pamiętajcie, nic gdzieś tam darmowo nie chodzi. Jak ktoś daje takie airdropy, to warto skorzystać, tym bardziej, że to dalej ma to mieć jakieś podstawy do gry, a kolejne paczki już gdzieś tam będą normalnie sprzedawane. Także skorzystajcie z tego. Ja zachęcam też pewnie po pracy się zaloguję, zobaczymy, czy coś dla mnie starczy, czy się tak rzucicie, że już nikt więcej żadnego dropa nie zgarnie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to by było wszystko. Pamiętajcie, zostawiajcie tak jak świetnie zostawiacie te komentarze taktyczne. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, śmiało, można pod komentarzem, można na maila, jak to niektórzy z Was wysyłacie. Ja nie obiecuję, że od razu będę odpowiadać. Pamiętajcie, że ja jeszcze kopię fiaty, więc póki tych fiatów nie przestanę kopać, no to jakoś muszę się tam rozdwajać, więc w momencie, kiedy mam czas, to z chęcią odpowiadam na te wszelkie wasze maile. Czasami to jest z większym, mniejszym opóźnieniem. Natomiast tak jak widzicie, krypto ekipa się rozwija, więc trochę tych obowiązków gdzieś tam nam wzrasta. Pamiętajcie, podawajcie dalej, będzie mi niezmiernie miło. Jak widzicie, Discord się rozwija, nasze grupy na Telegramie również, no i my jako krypto ekipa i człon, frakcja Play to Earn, RC Games również lecimy po mocne ATH. Także dzięki za wszystko, życzę miłego dnia, trzymajcie się, na razie.